Witam Was, ja jestem Dunsior, a to jest kolejny odcinek z gry Croc Legend of the Gobbos. Siódmy, tak mi się wydaje. Yy, poszedłem sobie troszeczkę teraz przed chwilą po życia. Zebrałem, yy, jak widzicie, mam szesnaście lifesów, czyli dziesięć żyć udało mi się zebrać. No, czyli dwa razy poszedłem do poziomu tam jakiegoś, co my tu mamy tutaj? Nic nie ma skrzynek. Od razu przechodzimy do poziomu, bo po co przedłużać. Wow, no chodź tu diamenciku. Aj. Ciekawe, czy na to się da doskoczyć, ten diament. Zobaczmy, co jest dalej. Przycisk. Tam coś było chyba. Jeszcze skrzyneczka. I mamy go bossa pierwszego w tym poziomie. Mam nadzieję, że nie będę tutaj dzisiaj teraz tak bardzo ginął. O matko, mi się to nie podoba. Jest. Dobra, i teraz zrobimy jeszcze raz tą akcję. Okej. Ojej, oj. Czekajcie, przy... Ło! Czekajcie, bo mi się strzałka przycięła. Chwila. Eee, jaki fail. Hmm. No, rzesz. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Możemy już chyba grać. Trudno, będzie mi się inaczej troszeczkę na pewno grało, bo nie chcę się wyjąć, głupia strzałka. Dobra. No, na pewno będzie mi się... O! Wyjęła się. Dobrze. Huh. Farcik. Co my mamy? Drzwi, a tu? Może najpierw przejdźmy tu. Ech, tak. Że też tego nie przewidziałam. Dobra. I gdzie jedziemy? Skrzyneczki. Dobra, tylko... Czy damy radę na nie wskoczyć? Damy radę. Okej. I mamy Gobbosa. I teraz to się powinno... Okej, idziemy do drzwi. Teraz tych chyba. I... Uu. Mamy Gobbosa. I żółty diamencik. Dobrze, cieszę się. Brakuje niebieskiego, ale nic. I co teraz? Te platformy się wysuwają stąd? Tak. Z tych dziurek. Wow.
Nie wiem, czy nie nagrać sobie takiego luźnego grania z wami, znaczy, no, nie nagrać luźnego grania z gry Hearthstone, bo ostatnio dużo sobie w to gram i bardzo fajne to jest. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Nie, co za głupota! No niestety. Co ja zrobiłem? Wybaczcie. Jeszcze nie chciałem doskoczyć, ale... Dobra. Nie mamy żadnych diamentów. Dobra, już mamy. Mamy złoty klucz, więc... Dobra, jedno życie to tam. Czy tutaj nie ma czegoś? Właśnie. Tak coś pamiętałem. Okej. Mamy diamenty. A tu? Też diamenty. Co teraz? A, to jest to. Tak. Szybko krok. Jestem to dobry. Zdążysz. Jest! Chyba zdążyłam. Co teraz? Tam się rusza platforma. Dobrze. Fiu, zdążyłam. Mamy skrzynkę. A to w skrzynce? Gobos! Czwarty. Okej. I teraz woda, do której do wody możemy wskoczyć chyba. No, no nie. Dwa takie. Patrz, jaki wstrętny. Mamy diament. Brakuje nam niebieskiego. Dobra, na szczęście z każdym chyba odcinkiem jestem lepszy w walce z nimi. Mamy klucz. I chyba to tyle. Tak mi się wydaje. Bo jeszcze gobos jest jakiś. Chociaż... Nie, mamy cztery gobosy, więc być może wszystko już. Guziczek, <clears throat> platforma. No wskakuj. I nie marudź. Teraz tu. Mhm. No dobra, to jest ten. Dobra, chodźmy po gobosa. Ua! Nie chciałem tak. Ua! No nic.
Co teraz? Aha. No super. Ale ja chcę go bossa. Ja chcę go bossa. Czy to się da w ogóle tak wskoczyć? Czy to tylko mój fail jakiś? Hmm. Nie wiem, czy się da. Czekajcie, a zobaczymy, co jest jeszcze tam. Może coś tu nam pomoże, jakiś guzik. Więc może ten guzik będzie guzikiem zbawienia. Aha, oberwał. Dobra, okazał się jednak guzikiem zbawienia. O, niebieski, fajnie. Mamy niebieskie diamenciki kolorowe. dwadzieścia zwykłych. No, nawet dwadzieścia. dwadzieścia to nawet nie tak źle. Chyba że jeszcze zaraz zginiemy. Mam nadzieję, że mnie nie strąci. Pewnie strąci. Dobra. Mamy go bossa. Uuu, matko, Croc, jak ty się kręcisz po tym. <laughs> Okej. Nie strącił nas. Jest w porządku. Więc idziemy tutaj. Co my tu mamy? A, duch! To jest duch! On nam zjada diamenty. Nie pozwólmy na to. Tam jest Gobbos. W klatce trzeba będzie go uratować. Dawaj diamenty. Podły duszku. Nie! A, tutaj jest. No nie. Mam pomysł, pójdę inną drogą. No goń mnie, chodź. Tak fajnie świecisz. Chodźmy tędy. Ha! Kluczyk jakiś kluczyk. Gdzie jest jakiś kluczyk? Nie ma kluczyka? Po drodze nie było. Nie ma? No trudno, nie ma kluczyka, no to nie masz swojego bossa. Nie wiem, po drodze chyba nie było kluczyka żadnego do klatki. No nic. Więc jak widzicie, mamy po cztery i po pięć gobbosów, więc tutaj na pewno nie będziemy mieli yy, sekretnego poziomu. Filmik! Hurra, mamy filmik. I co my tu mamy? Rybcia.
Duża rybcia. Już bardzo duża rybcia. No trudno. Mm. No nie, no woda? Zaraz, skoro to jest rybcia, to może... No nie, nie mówcie, że to będzie boss podwodny. No ja już sobie nie radzę z tymi diabełami. Diabełami. Diabłami wodnymi, no. Dobra. Wieloryb! Skrzynka. Skrzynki zawsze spoko. Uciekamy, zanim wieloryb nas złapie. No, a tu rekin. A to? Rak? Nie wiem. Dobra. Ważne, że go strąciliśmy. No i prądy. Uzbieraj skrzynkę, nie marudź. Kurde, nie lubię tych prądów. Boję się ich. Nie, to jest diabeł. No. Głupie prądy. Są prądy. Tu jest rak. Koniec. Serduszko. Ale odpuścimy sobie serduszko. Mamy ich dużo. I boss. Podwodny boss. Super. Co ja robię? Okej. Pewnie... Już? Jest. Ła! Ty! E, koniec. Czyli za trzecim razem próbował nas jeszcze ten z swoimi prądkami. No nieładnie, nieładnie. Bosku. Na szczęście udało nam się go pokonać. Gul, gul. I cześć. Jak on tam, jak on stąd wypłynął? Ty może, ty może, wy, znaczy widzowie, może my też byśmy mogli. Sand and Freedom, czyli piasek i darmowy dom. Nie, free, nie, dom to, nie, tfu, nie, nie, nieważne. No, nie wiem, co znaczy freedom. Może dzisiaj nie będzie takiego długiego odcinka. Oho. Jakiś klimat taki inny zupełnie. Podoba mi się to. Diamencik. Ła! Ała! No, za beznadziejność. Tam jest Gobbos. Więc my możemy się do niego przejść. No chodź.
Skaczemy po gobosa i teraz trafimy. Matka, jaka mała platforma. Jeszcze gorsza chyba niż te. Hm. Skoczek. Tam niczego nie ma? Nie, tam chyba zapomnieliśmy. Musimy tam skoczyć. Zobaczmy, balonik. A nie, jest kluczyk z przyciskiem. Znaczy jest klu-, kluczyk, kluczyk po prostu. Z, klatka z przyciskiem. No i mamy platformy. I jestem szczęśliwy. No nie, jak mnie zrzuci, to będzie mi smutno. Ożeż, boję się. Szczerze, boję się. Teraz. No nie. Głupi. Dobra, idziemy na chama? Jest! Ale farcik. <laughs> Nieźle. Dobra, dobra. Okej, co teraz? Mamy tutaj gobosa. Tam jest klucz? Tak, tam jest klucz. Idź sobie, nie lubię cię. Dobra, mam nadzieję, że teraz nie spadniemy ani nic. To były chwile grozy. Nie, naprawdę, nie lubię tego kolesia, który tak stąpa. Galaretki. Kolejne. Gdzie teraz? Tam? Diabeł. Dobrze, że nie wodny. Szybko uciekajmy. Uciekaj, krok! Mm, czemu to zrobiłeś? A, idziemy, dobra. I teraz... Głupi krok. Kurde. Hehehe, nic mi nie zrobicie. Gdzie teraz? Tutaj? Nie, tam jest... Są złote drzwi. Kolejne drzwi. Matko, za dużo tego, za dużo. Dobra. To co za kamera? Pff. Kamera mi tego...
Tu jest platforma! Dobra. Coś tu jest? Tak, coś tu jest. O, proszę. Żółty diamencik. Jak miło. Ej, no czemu? Przecież skoczyłem na platformę. Nie lubię tej gry. Trudno, obrażam się, ale dobra. To już zrobiliśmy. Ua! Dobra, jakiś, jakiś srebrny klucz, ale nie wiem po co on nam. Tutaj coś było srebrnego? Tak, tam, ale może... Może najpierw idźmy jeszcze... Może tutaj będzie złoty klucz. O, piękne. Jakie bagno. Ej! Nie lubię. Jezus Maria. Ej, no co jest? Kolorowy. No, uciekam stąd. Co się dzieje? Co się dzieje, matko? Jestem taki zagubiony. Boję się tego poziomu. Uciekam stąd. Ile mam diamentów? Jeden. Dobra, możemy już tam wrócić. Dwa gobosy tylko? Tak mało. No znowu musimy tam wracać. Się boję tego bagna. Oj, farcik, farcik. Jest, udało się jakoś. Nie straciliśmy żadnego diamentu, ale mam mało gobosów. Tylko dwa? Gdzieś musieliśmy przeoczyć. Znaczy ja musiałem. Ach, te moje błędy. Zobaczmy, co tu będzie. Diamenty. Trzy gobosy, mało. Diamenty masz dwa? O, rzesz. Okej. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. Co my tu mamy? Ile mamy? Pięć kolorowych diamentów. Tu nic nie ma?
No gobbos. A to czwarty. Piąty może jest tam. Aha, no tu jeszcze jest ta platforma. Znaczy, co tam jest? No tam jest tylko to. No super! Rok. Trudno, no to walimy w tamburyn z ilością diamentów cztery. I z liczbą gobbosów też cztery. Coś mi nie idzie. Ten pustynny klimat jest taki trudniejszy. Leap of Fight. Nie wiem, ile trwa już dzisiejszy odcinek, ale może dzisiaj sobie zakończymy już go. No, to już koniec tego odcinka. Dzięki wam za obejrzenie go. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli wam się spodobał, łapkę w dół i napiszcie, dlaczego wam się spodobał w komentarzu. Yy, subskrybujcie kanał Dunsior Tomuszek. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I cześć! I napiszcie w komentarzach, co myślicie o luźnym graniu. Cześć!